Nope.
Bruh.
No nie! Myślę, że dać troszkę, ale musiał je dobić.
Weźcie, zostawcie Gastera w spokoju, on to fajny ziomek, zostawcie go.
Każdy wie, że to fajny ziomek. Gaster, fajny ziomek.
Wkurzył go bardzo.
On się tak patrzy do góry.
To nie jest broń, to jest kurwa gówno!
Kurwa. No sobie kanapkę zje.
Co?
Co?
Lechu!
To nie.
Dobra, napierdalam cię.
Ej, weźcie, bo możesz włączyć działko.
O nie, wyłączył mi ciul. Daj.
To rzeczywiście było zabawne.
Moist.
No i ładnie! No to jak kurwa będzie?
Chodź RPS-a. Nie, złapię cię.
Lechu, poczekaj. Nie zabijesz mnie, jeśli zrobię coś śmiesznego.
Podrzucę cię! No ty!
Spokojnie, nic się nie stanie.
Na razie.
No nie!
Drugi raz z rzędu. A taka zemsta.
What a shame.
Brawo! Brawo!
Dlaczego ja jeszcze nie zginąłem?
Jak dla mnie, bomba!
Dlaczego jeszcze nie zginąłem? Sekunda później.
Szajse.
A, żniwiarz. Żniwiarz masz 10 sekund na ucieczkę.
Patrzcie, jestem buzian!
Nie, nie za dużo, po prostu nie ma czasu. Się pojawił na punkcie 0.
O, moje życie to jebany żart.
Nie, to tak jednak mało.
O, dzięki.
Nie, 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 nie. Wypidalaj. Dobra, pozbyłem się ciebie.
Wiesz co, chyba żartujesz.
<laughs> Wiedziałem, że to kółka zrobisz.
Kapi is dead.
Genek, ja ci zrobiłem
Lechu, mam cię gdzieś. Medyka zabiję.
Genek, ja ci zrobiłem stumka. Ty na mnie nie zwracałeś uwagi.
O, medyk.
Coś nie poszło.
No wreszcie Lechu. Noż ty kurde głupia ściana.
<laughs>
Jak się zesrałem.
No.
No. Ała.
Na przykład co sekundę jakieś, nie wiem, może 15%.
Nie ma!
No ja chciałem skoczyć.
Mój wybór. <laughs> Axel! Ja to widziałem. No, ale przestań to się zabijać!
Czekajcie, czy jest?
Lecę!
Co daleko?
Ej, to obok mnie. Na razie. Jak zbija Allah Akbar, to ja tam nie wchodzę.
Allah Akbar!
Uprzedzałem. Zrobię za śmiesznego teraz.
To uczucie, kiedy w obozie pracy dają ci
Genek!
Jak się
Co, rakiet?
Nożyce.
Co?
Wysadź się rakietą.
Bez komentarzy.
No Jezu.
Jeszcze.
Zabijaka jak się kryje.
Kurwa, to incognito.
Kuźwa.
Wiecie co, ja mam gdzieś. Jeśli jest Lechu, dobra.
Wynocha mi z tym!
Nie, podziękuję.
Chodź Wojtek ze mną.
Putis, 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 tu.
Prawdziwy inżynier nie zdechłby w ten sposób.
Chodź.
Witaj. Da się?
Nie mogę. To jest dobre.
Jak się nie się stało?
<laughs> Wpadł do banana.
Nie, nie mogę. Ej, kto tu jest? Cześć. Nie podchodź.
Ja.
Cześć.
Nie, właśnie mnie dotyka ciałem.
Hello there.
Ojej, ty.
Go away!
No, zero błędów, nie? <laughs> Wojtek spadł.
Let me smash.
Tak tylko krążamy.
Jak mnie zabiłeś? Kurde.
Medyki, proszę wstawać. Simon mówi.
Ale nie odwołał to, żeby...
Czy ty jesteś medykiem?
Nie odwołał, żebyś nie wstawał. Znaczy, żebyś nie kucał. O, byczku!
Znowu kurwa.
Co ty się tu wpychasz?
Simon mówi. Przestań tańczyć. A nie można mówić.
Nie można mówić.
Ej, jeszcze mnie zabijesz, no co ty robisz?
Dobra.
Jak co obok zabijesz?
Simon mówi, podskocz. Kucnij. Ja pierdolę.
Dzięki.
Kurwa mać! Głupie z was naprawdę downy.
Brawo, Demo! <laughs> Jak to stoimy?
Uważaj, bo szpiedzy stoją na twoim spawnie.
Magic.
Witam serwera.
Boksy. Weź wyjdź.
Chwila,
Czemu to dzieciaki w ogóle są w topce, halo?
Ja to tryharduję! Nie próbuję tryhardować.
Ale jest jeszcze ten głos i chyba. No Jezu, co chwilę on to ma! Cholera jasna.
Nie! Spierdzielaj! No!
Nie. F1.
Co za typy? Coś mi kurwa myślicie?
Kurwa.
Co wy myślicie? Że ty mnie możesz... Nie!
Zwycięstwo!
Kurwa. Poleciał?
No,
I Alacha.
Ja podskakuję do góry!
I 3, 2, 1.
1.
Perła. Skaczemy, panowie!
Daliście mu pograć to.
Jej.
Zakaz, że on tutaj do nas poleci? Oczywiście! Wiedziałem!
Nią.
No to...
Boże!
Nie, jesteś za gruby, nie dasz rady.
Cześć.
Sekundo. Ej, Lechu, jak ty masz z dekoracjami sekundę?
Trzymaj.
Szybko, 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 szybko.
Też nie zadaję w ogóle.
Lechu, ty jesteś mistrzem. Dawaj, zabijasz go.
O Jezu, kurwa.
Jeju, jak łatwo.
Lechu mistrzu.
Musisz się mieć włączony mikrofon. Możesz być.
Jest! Łuki, wyjdź. Nawet łopaty nie masz.
Wszystkie kurwa styki wam się poprzepalały? Wypierdalać z tego trójkąta.
Illuminati, kurwa. Udało się.
O, tyle samo co ja.
Yeah.
Tylko że mówię, że to gramy. Gaben mówi.
Dobra.
Gaben mówi Pyros.
Przyjdę.
Za tobą, Gaben.
Dobra.
Ja ci nad backstaba nie robię, tylko tak się z ciebie nabijałem teraz.
O, moje życie to jebany żart.
Zaraz. To mówisz Gaben czy Simon w końcu?
A mój minigun zrobi? Speed.
Za chuja tam nie wejdę.
Cytryna.
A macie kamulca. Kurwa tam. Nie, kurwa, chodź lepiej.
Wkurzył się.
No nie.
Dandara danda.
Nie, nie, nie.
Dandara danda. Dara.
A, łapę z tobą. Nie!
Here, come here, come here. Come here.
Smoke weed every day.
Come here. Lecę, bo chcę.
Śmiesznie wyglądało. Z daleka to bardzo śmiesznie wyglądało.
Tam poleć.
Ej, leci rakieta.
No i
A, łatwo.
Boże,
Lechu się rusz.
Ruszaj się.
Plecy.
Nie wiem. Ruszajcie się, kiedy chcę was trafić. Bo
Ale ja się nie ruszałem. Ja stałem wtedy.
Ruszaj się, ruszaj się, bo inaczej nie umiem trafić.
Ej, Axel, no serio sprawna.
Znowu na mnie, ja nie chcę. Nie chcę być pierwszy.
I powiesz jeszcze i wy
Na razie.
Chwila, Lechu, czemu ty jesteś czerwony?
Kamuflaż.
Ja takie...
O nie, nie, nie.
czemu ten szpieg chce mnie bić, co nie? Takie what the fuck?
To jest za dobry rage, no.
A, ten dobry rage.
Czekajcie, szukam Lecha.
Ej, czy mi się wydaje, czy ja tylko...
I believe I can fly.
Ale wypasiona muza tutaj jest.
Tak to się kończy, jak zadzierasz ze specjalistą od przetrwania.
Ej, ja mam tutaj paczkę amunicji.
Nie. Przyda się jakiś medyk w teamie. Dwóch medyków nagle.
Ja tylko proszę jedną rzecz, ani nie Cyklop, ani nie Mario. Który to już raz? 10?
Medyk, czekaj.
Lechu! Lechu, kurde, chodź do mnie!
No i ładnie.